Zamiast otwierać skrzynię w grze, wypróbuj CSGO Skins. Jest to strona, która istnieje od 2015 roku. Znajduje się tu wiele różnorodnych skrzyń. Strona oferuje codzienną darmową skrzynię z szansą na fajne skiny. Rewelacyjnym urozmaiceniem są specjalne wydarzenia, które co jakiś czas strona organizuje specjalnie pod graczy. Dodatkowo na CSGO Skins możesz toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Funkcja Exchanger umożliwia wymianę przedmiotów na te, które Cię interesują. Wejdź w link w opisie, użyj kodu UNIWERSUM i odbierz darmowe 2,50 oraz plus 10% do depozytu.
Yo!
No siema dziku, co tam, kopę lat?
Can you say G2CS?
G2CS.
Ale cringe'em na kurwia także chuj, nie? Cringe'em na kurwia ostro, nie? No myślę, ej, lepsze było jak te płatki tam jak do gamerlegion dołączał, nie? Cringe jak chuj, no. To lepsze było jak te płatki tam na taczce go wywiózł, no to było o wiele lepsze, nie? Jak tam siedział w wannie, kurwa, to było, to mnie kurwa tak... Od środka mnie tak kurwa, no nie wiem jak to powiedzieć, no tak kurwa cringe'owa złapała, że chuj. Ale chuj, no super, no. Nie no, skład Janusza, no jest mocny, nie? Skład Janusza jest mocny, jakby nie patrzeć. To skład teraz jest, no jest Hunter, jest Niko. No Hunter jest kurwa no czy jest do nie do ruszenia? No wydaje mi się, że jest do ruszenia, nie? Jakby tak zasysał strasznie, no to by go wyjebali, ale uważam, że jeszcze nie gra tak źle, no. No Niko, no to wiadomo, no nie gra jakiegoś, gra gorzej niż CSGO, to wiadomo. No Monesi to jest najlepszy snajper w tym momencie, jak dla mnie. Nie wiem jak on będzie grał. To jest wielka niewiadoma, to jest w chuj wielka niewiadoma, bo tak naprawdę on, no, grał, no, w NA grał, kurwa, dużo meczy, no. Kto podskoczy Januszowi? Kurwa, Janusz to jest 150 kilo żywej masy, jeśli kurwa taki Niko 60 kilo podskoczy, no to Janusz go pierdolnie, to od razu będzie się słuchał, no. Nie będzie nic do powiedzenia, no właśnie o to chodzi, a Huxi to co? Co mu może powiedzieć? No to kurwa wiadomo, że Janusz tam będzie kurwa dyktował warunki, no bo jednak w drużynie, jakby nie patrzeć, no to ma kurwa takich, no, chuderlaków troszkę, nie? No zobaczmy. No jest Hunter, który jest 60 kilo, Niko też. Monesi to tam kurwa z 45, to już w ogóle. No i pan ten, no ten to już też troszkę przytuszy, bo widać, że jednak troszkę coś ma, no ale też no gdzie do Janusza, no nie?
gamerlegion part ways with snax. O kurwa. Ty, poszło info, że gamerlegion part ways with snax. Rozumiesz to?
No mówiłem ci.
Rozumiesz to?
G2.
Ej, zajebiście.
Tazikiem.
Zacz. Nie sądziłem, że jeszcze kiedykolwiek snax po raz kolejny będzie mógł wyjebać Taza z teamu. A tutaj dostanie kolejną szansę.
No powiem tak, lepszej okazji już mieć nie będzie, nie?
Dokładnie. Nie no, żartuję oczywiście. Liczę, że się pogodzili i teraz będą współpracować.
To będzie coś pięknego, nie? To będzie ostatnia wielka akcja snaxa, mi się wydaje.
Plan B. I play B2.
Twitter G2 już?
Już jest info? O kurwa mać, to grubo. No ale że Janusz w G2, jestem w ciężkim szoku.
No, jak ci mówiłem, to mówię, że plotki.
No bo to były plotki, ale kurwa w szoku jestem. No teraz się będzie G2 zajebiście kibicowało, słuchajcie, z Januszem na pokładzie. Kurde, blade. Ale grubo.
No Mateusz, no z dobrych rzeczy to jest to, że zagraliśmy mecz na zero, nie?
Chciałem wcześniej o Januszu. Wiedziałem. Dostałem propozycję od G2 na pozycję klauna.
To prawda. Znaczy nie, ja chciałem powiedzieć, że jestem na +2, więc do przodu.
Dobra, ogólnie daję wam IP i nie likujcie tego, nie?
Nie, ale będę o nią aplikować. Widziałeś, kogo podpisali w G2? Wielkiego Snaxa. Liczyłem, że ty dostaniesz kontrakt, ale trudno. Nie widziałem, nie widziałem. No wiedziałem o Snaxie, no ale to wiedziałem, nie pamiętam, wczoraj albo przedwczoraj.
Ej, ja mam smoka z TikToka.
Więc wczoraj CS-a nawet nie graliśmy, tam
Mówisz?
Na bramę?
nie puściłem wam sygnałów żadnych, bo zapomniałem nawet, ale miałem na Twitterze coś
Nie. Na galę.
Ja też mam smoka, ale swojego.
przybejtować, ale też mówię chuj, nie będę robił. Natomiast dzisiaj widziałem, że detektywi na HLTV rozkminili.
Co tam sądzisz o Snaxie w G2? Nie wiem, no.
Nie wezmą.
Nie gra Janusz, no.
Kurwa mać, wszystko mi się wyjebało.
Niech się tam ten, nie? Przecież ja zawsze Janusza lubiłem ze snajperki tam pooglądać.
Dobra, no coś tu patrzę.
To teraz nie będzie, nie? A Janusz za kogo tam, znaczy na jaką pozycję?
Piłka.
Na Igla?
Na igla, no.
No szok, co?
No.
Że ile hajsu musieli wyłożyć na niego.
Ta.
Ja to myślicie, że to jest kwestia hajsu po prostu?
Znaczy G2 trochę ma hajsu, ale ciekawe jaka tam była odstępna.
No ma hajsu, no. Ale wydaje mi się, że dużo, no.
Ja myślałem, że Janusz troluje, jak z nim gadałem, nie?
No Gamer Legion tam dobrze mu się grało.
Ja mówię, ty, że co ty? Mówię, trolujesz, nie?
A myślicie, że wyjebie Taza, czy nie?
<laughs>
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 Wiesz co? Znaczy powiem ci tak, jeśli będą wygrywać, nie? To tak może być, nie?
To nie.
No to nie, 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 to tak może być, bo będzie wtedy Janusz miał dużo do gadania, nie?
A ja będę grał.
Pierwsze co napisałem do Snaxa, to mówię, to trener wyjebany, nie?
Nie no, świr.
<laughs>
<laughs> Ja, dla mnie spoko, bo ja bym szukałbym taki właśnie.
<laughs>
Bo to jest taki motywator tam, to może ja bym się wpisał.
What do you think about Snax? Snax is a legend. Legend alive.